Przeważnie jest tak, że mężczyzna klęka przed kobietą, następnie pyta ją, czy ta zostanie jego żoną. Potem są ślub, wesele, bajkowe słowa i żyli długo i szczęśliwie. No a gdyby ten scenariusz trochę zmienić i gdyby to kobieta zapytała mężczyznę, czy zostanie jej mężem. Tak właśnie jest w programie Kto odmówi pannie młodej, który prowadzi Małgorzata Ohme. Witam cię, Małgosiu.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie do studia.
Ja dziękuję za zaproszenie.
Powiedz mi, jak to jest, że w dzisiejszych czasach, kiedy coraz mniej osób decyduje się na to, żeby w ogóle zawierać związek małżeński, te programy o ślubach cieszą się takim powodzeniem?
<laughs> Wiesz co, jak mam mówić ogólnie o programach o ślubach, to myślę, że w każdym z nas jest jakaś taka bajka, którą nam zaszczepiono w dzieciństwie. Bajka o księciu, księżniczce i oni zawsze ten ślub mimo wszystko brali. Więc gdzieś na poziomie, myślę, fantazji, marzeń, czasem bardzo głęboko ukrytych, bo już społecznie nie jest to aż tak ważne, czy nawet, nie wiem, aprobowane w naszym środowisku. Ale myślę, że szczególnie wiele kobiet marzy o tym, żeby wyjść za mąż i te rzeczywiście wyobrażenia są takie bardzo klasyczne. Z drugiej strony żyjemy w czasach, w których jesteśmy pokoleniem rozwiedzionych rodziców. Sami już my, pewnie ja bardziej, wchodzimy też w pokolenie, gdzie jakby poziom rozwodów sięga zenitu. Więc myślę, że jesteśmy rozczarowani tymi relacjami i nie bardzo chcemy komuś dawać słowo na zawsze, bo my w to na zawsze nie wierzymy.
Mhm.
Więc w tym sensie rzeczywiście robimy coś pod prąd w tym programie.
No właśnie łamiecie schematy, bo to kobieta oświadcza się mężczyźnie.
<laughs> Jeszcze stereotypowo. Tak.
Powiedz mi, te kobiety to robią dlatego, bo panowie się spóźnili, zapomnieli? Czy to jest taka dla nich <laughs> ostatnia szansa na to, żeby zostać jego żoną?
Wiesz co, myślę, że te motywacje są bardzo różne. Ja myślę sobie, że nie ma też w tym nic, nie ma tak, aż tak dziwnego, jak się wydaje to, że kobieta się oświadcza, bo jak spojrzymy na to, jak rola kobiet się bardzo dynamicznie zmienia, jak ona jest coraz bardziej taka sprawcza, decyzyjna, dyrektywna, bym też powiedziała, ale na pewno podejmująca najważniejsze decyzje w jej życiu, przynajmniej mówię o takich dużych miastach, o kobietach, które się realizują, ale też chyba w mniejszych, tam gdzie głową rodziny zaczyna być kobieta, to myślę, że to, że ona się oświadcza, czyli w jakimś sensie próbuje podjąć decyzję za nich obydwojga, nie jest takie dziwne. Któraś ostatnio z bohaterek powiedziała mi, że tak naprawdę to przerzuciłyśmy ciężar odpowiedzialności na mężczyzn, a nie na kobiety, tak jak myślimy, bo ona mówi przecież tak naprawdę najważniejsze jest słowo ostateczne. Ono zawsze należało do kobiety, czyli w sumie to kobieta decydowała. Mężczyzna mógł zaproponować, prawda?
Racja.
Też o tym nigdy nie myślałam.
Tak, bo on może odmówić.
On może odmówić, a tak naprawdę dzisiaj on jest postawiony trochę pod ścianą mimo wszystko, bo to nie jest sytuacja codzienna, to nie jest sytuacja też normalna w jakimkolwiek znaczeniu, no bo jednak ona mu się, nie dość, że ona mu się oświadcza, nie dość, że się tego nie spodziewa, nie dość, że ślub ma za parę godzin, to jeszcze musi dać odpowiedź całemu światu, więc musi to odpowiedzieć przed kamerami, Nawet jeśli nie ma na to ochoty, a kocha tę kobietę, bo może tak być, że po prostu nie ma ochoty na ślub, wielu mężczyzn nie ma dzisiaj ochoty na ślub, to jest jeszcze <laughs> osobny temat, to jednak kochając ją, narazi ją na jakąś przykrość, na jakiś rodzaj ostracyzmu społecznego, więc myślę, że uczuć, myśli, które w tym danym momencie, kiedy ona się oświadcza, się pojawia w jego głowie, powodują, że myślę, że to jest bardzo jednak trudne dla niego odmówić.
Mhm.
Dla mnie to jest taki trochę chichot losu. Ja to się śmieję, bo ja też wokół siebie spotykam bardzo wielu mężczyzn, którzy są Piotrusiami, panami, którzy są bardzo narcystyczni, bo tak też wychowaliśmy sobie tych synów i nadal tych mężczyzn trochę wychowujemy.
Aha.
Trochę niedojrzałych też tak naprawdę. W ogóle ludzie nie są dojrzali dzisiaj, ale mężczyźni są niedojrzali. I naprawdę niechętnie wielu z nich podejmuje to zobowiązanie, daje na cokolwiek słowo, zobowiązuje się do czegokolwiek, do dawania jakiejś obietnicy na życie. <laughs> Więc ja się zawsze śmieję w tych momentach, że to jest taki chichot losu, że jednak kobiety tak symbolicznie stanęły przed nimi i powiedziały: dosyć tego zwlekania, bądź odpowiedzialny, podejmij decyzję, nie bój się, miej tak zwane jaja.
Mhm.
<laughs> I myślę, że coś w tym jest takiego jednak mimo wszystko mobilizującego, ale mimo wszystko dającego taką myśl, że ja uważam, że związek jest w jakimś sensie wspólną odpowiedzialnością, wspólnym zobowiązaniem.
A powiedz mi taką rzecz, bo jak ty jesteś podczas tego nagrania, ty widzisz, prawda, ten moment, kiedy są te oświadczyny.
Mhm.
Jak myślimy sobie o takich standardowych oświadczynach, to przeważnie kobieta jest szczęśliwa, są łzy wzruszenia. A jakie uczucia tym mężczyznom towarzyszą? Oni są zaskoczeni, może trochę źli? Bo ja widziałam, wiesz, w jednym odcinku wydawało mi się, że mężczyzna oczywiście zgodził się tak na ten ślub, natomiast taki trochę był zły, taki na tą sytuację, może na to, że właśnie on nie był pierwszy.
Może też na to, że w jakimś sensie był trochę oszukiwany przez ostatni czas przez nią, że ona jednak wzięła taką typowo męską aktywność w swoje ręce. Tak, ja myślę, że są bardzo różne te sytuacje, no bo my nagraliśmy 10 odcinków, więc jest 10 historii i 10 opowieści o tym, jakie są reakcje. One na pewno są ambiwalentne. Na pewno jest tak, że to nie jest taka sytuacja, w której jest, no bo zaręczyny czasami w ogóle są zaskoczeniem, prawda? Że jest zaskoczenie i radość, i łzy i wzruszenie. Ja myślę, że tam jest zaskoczenie, czasem jest złość, czasem jest jakiś rodzaj wstydu, czasem jest jakiś rodzaj zmieszania, czasem takiej niejasności, ale takiej wielkiej, bo ta osoba w tym momencie zaczyna łączyć wszystkie fakty, wszystkie kłamstwa, które były naokoło i w ogóle o co tu chodzi.
Mhm.
Są takie sytuacje czyste dosyć, że to rzeczywiście przypomina życie, że na przykład taka dziewczyna, która szła środkiem Piotrkowskiej w Łodzi i w tej sukience niebywale piękna.
I to taka piękna miłość w ogóle widać, że jest. I chłopak, który się kompletnie tego nie spodziewał, jak ją z daleka zobaczył w tej sukience, dość szybko mu tam się te wszystkie synapsy połączyły i po prostu widać było, jak zaczął strasznie płakać ze wzruszenia.
Aha.
I ten ślub był bardzo piękny. Ja też strasznie płakałam. Tak piękny w sensie taki z miłości, że ta forma nie ma znaczenia tak naprawdę. Czasem ludzie się zgłaszają, bo to jest dla nich mobilizacją, czasem się zgłaszają, bo też finansowo im to pomoże, nie wszystkich stać na śluby, a jednak tutaj telewizja wspiera ich i stara się im dać jakieś najpiękniejsze możliwe miejsce czy sytuacje.
Mhm.
Ale bardzo często jest tak, że jednak ta sytuacja jest blisko życia, że bardzo szybko się o tych kamerach zapomina i mężczyźni też zapominają. Ja mam takie poczucie, że im lepszy związek tam był i była w nim jakaś taka szczerość, bliskość i tak naprawdę widać, że nie było uniku przed ślubem, że to po prostu była kwestia być może niezorganizowania, finansowa czy jakaś tam sytuacyjna, ale uczucie, serce było szczere i czyste, to tam nie było wątpliwości.
Mhm. Czyli potem to większa swoboda potem, tak? Tak, tak. Tak.
Te śluby były piękne i wzruszające naprawdę.
A czy mogłabyś uchylić rąbka tajemnicy, czy ktoś odmówi pannie młodej? <laughs>
Nie mogłabym, bo pewnie gdybym powiedziała, że nikt nie odmówił, to już nikt by nie czekał na koniec, ale mogę powiedzieć, że były osoby, które się nie pojawiły na tym ślubie, że było bardzo wiele konfliktów też wokół tego, bo trochę też tak jest, że śluby to jest trochę jak pogrzeb, tak jak chrzest, takie typowo kulturowo, tak, tak, to jest taki trochę sprawdzam rodzinny, prawda, że nagle się okazuje, kto przyjdzie, kto może koło kogo usiąść, a kto nie może, kto jest obrażony od dawna, jakie trupy siedzą w szafie.
Cała rodzina się też spotyka, prawda?
Więc tak naprawdę ten program jest mniej o ślubach moim zdaniem, tylko bardziej o historiach rodzinnych, bo tam się dowiadujemy o milionach rzeczy. Mamy taką historię, w której mama z tatą nie rozmawiają ze sobą od 20 lat. Mamy historię, mieliśmy Angeliki ciemnoskórej, prawda, tej przepięknej dziewczyny, której mama nigdy nie widziała syna swojego ojca, który gdzieś dawno temu zaginął w Nigerii. I nagle ten brat pojawia się na tym ślubie, więc wiele takich w ogóle absolutnie zaskakujących momentów rodzinnych, ale też takich układanek, w których nagle widzisz, ile rodzin, tyle, że jesteśmy tak samo do siebie podobni jak różni. <laughs> Naprawdę, że rodziny żyją podobnie, tym samym rytmem czasu, mają podobne problemy, a jednak ta dynamika, te emocje w tych rodzinach są bardzo różne i te historie się strasznie różnie układają.
Mhm. A powiedz mi, co jest najtrudniejsze w realizacji tego programu? No bo tam w kilka dni musicie zorganizować wesele, wszystkich powiadomić, przynajmniej najbliższe rodziny. Wydaje mi się, że tak organizacyjnie jest duże przedsięwzięcie.
To nawet nie, bo to nad tym czuwa Kasia Gajek, która jest jedną z bardziej chyba znanych, albo najbardziej znaną wedding planerką w Polsce.
Mhm.
Ona robiła dużo takich, bym powiedziała, celebryckich ślubów, więc ma wielkie doświadczenie w tym i ona sobie to po prostu organizuje i robi to przepięknie. Natomiast ja myślę, że najtrudniejsze to jest intensywność emocji, naprawdę. To, że ja po takich 3-4 dniach zdjęciowych, to ja miałam wrażenie, że ja jestem po prostu jak taka ściereczka po prostu wyciśnięta w ogóle, bo jakby to jest nieustające towarzyszy temu stres i napięcie, dlatego że my się poznajemy, jedziemy do jej mamy, mówimy jej mamie, temu towarzyszą różne emocje. No, wiele starszych osób nie jest zadowolonych z tego, że to się odbywa w taki sposób. Jej stres, mój stres towarzyszący jej, potem teściowie, potem osoby towarzyszące, potem czekanie na to, żeby jemu się oświadczyć. Znaczy tego jest naprawdę tak bardzo dużo, tych wątpliwości, które ona zaczyna mieć, bo ten moment taki zgłoszenia się do programu to jest zawsze moment euforystyczny, prawda? No one jakby sobie wyobrażają siebie w tym wszystkim. Potem nagle dochodzi jakby konsekwencja tego, to znaczy ja się zgłosiłam do programu, ale przecież moi bliscy się nie zgłosili do tego programu, tak? Po pierwsze on myśli, że bierze udział w innym programie, więc jego muszę oszukiwać, a cała rodzina, teściowie, mama, oni są w jakimś sensie no, zachęceni, czy po prostu bardzo poproszeni o to, żeby w tym programie wziąć udział. Ale ten ślub, który za chwilę będzie, to jest fantazja jednej osoby. I ona jest tym najbardziej samotnym człowiekiem na ziemi. Ja naprawdę po tych 10 odcinkach mam wrażenie, że te kobiety są tak super, hiper odważne, że ja nie wiem, czy ja bym się na coś takiego zdecydowała. A jak przed programem mówiłam, rzeczywiście, żebym się zdecydowała, ale patrząc na ich stres, na poczucie odpowiedzialności za tą sytuację, że to może być jedna wielka afera, to może jeszcze bardziej skonfliktować rodzinę tak naprawdę, z tego może być jeden wielki kryzys. I te dźwiganie tego przez 3 dni, przed samym ślubem, przed którym powinna pachnieć po prostu różami i pić szampana w wannie, ona tak naprawdę jest zmęczona do granic kości tym stresem. Nie śpi, nie je, po prostu nie wie, co się wydarzy. <laughs> Więc powiem szczerze, że chyba najbardziej wykańczające to są te emocje i to czekanie, czy to się uda wszystko i czy my tak naprawdę zrobimy im coś dobrego. Bo tak gdzieś na końcu chodzi o to, że telewizja bawi i tak dalej, ale też nie chcemy...
Żeby byli szczęśliwi, prawda? I stworzyli piękną rodzinę.
Robimy pozytywny program, tak? Nie chcemy tak naprawdę nikomu zrobić krzywdy.
A powiedz mi, czy te wesela, takie no niespodziewane dla rodziny jednak, są inne niż takie, no, które znamy, na które wszyscy się miesiącami szykują?
Ja myślę, że one w ogóle nie są inne. <laughs> Jest oczywiście taki mistrz ceremonii, prawda? Bo nie mamy tutaj kościoła.
Tak, a mnie bardziej, wiesz, chodzi o tą energię, która tam jest, no bo ci ludzie są zaskoczeni, nagle zostali zaproszeni na wesele. No.
Wiesz, co jest chyba najbardziej niezwykłe, że też byliśmy tym zdumieni, że tak naprawdę bardzo szybko wszyscy zapominamy o tym, że to jest program i tak naprawdę, nie wiem, no ja płaczę na wszystkich tych ślubach, tak? I że temu towarzyszą jakieś prawdziwe emocje. Ludzie są ubrani tak, jakby się szykowali rok. Ślub wygląda tak, jakby był 2 lata przygotowywany, więc tak naprawdę niczym to się nie różni oprócz świadomości ludzi. I gdzieś tam w tym momencie myślę, że umysł ludzki jest tak fascynujący, że trochę jesteśmy jak dzieci, że potrafimy zapominać o kłopotach w ciągu sekundy i cieszyć się w ciągu sekundy czymś, co nas zaskoczy, więc myślę, że ludzie w to po prostu wchodzą jak w masło. Trochę się to oczywiście widać różnicę energii, to też jest fascynujące, bo jak się jedzie do rodziny, która jest kochająca i gdzie są silne korzenie, gdzie tam stoją silne matki, kochające rodziny, miłość, dobro i tak dalej. I to są fajni ludzie, to te wesela są super fajne i przychodzą fajni znajomi i widać, że ci fajni ludzie, którzy to zrobili, po prostu mają też fajne środowisko.
Czasem bywa inaczej. No, widzimy jakieś napięcie, jakąś nieprawdę, jakiś dysonans mamy związany z tą relacją i z tym wszystkim, co się dzieje. I takie same przychodzą te rodziny, pokłócone, tam jest napięcie.
Ale wiesz, tak też w życiu bywa, prawda?
Tak jest w życiu, więc czy to odzwierciedla?
Tak.
Pewnie tak.
Mhm. Małgosiu, bardzo ci dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że no jeszcze wiele ślubów obejrzymy z happy endem.
Tak, jeszcze 7, tak? Jeszcze 7.
<laughs> Jeszcze 7.
Każdy różny.
No właśnie, każdy różny, oby wszystkie z happy endem. Dziękuję ci raz jeszcze.
Bardzo dziękuję.